Ogólnopolskie rozgrywki piłkarskie amatorów. Projekt Playarena to projekt unikatowy w skali światowej. Właśnie o tym rozmawiać będę z panem Wojciechem Dudkiem, prezesem zarządu spółki Playarena. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tworzycie niezależne ogólnopolskie rozgrywki piłkarskie dla amatorów. Gra już w nich ponad pięćdziesiąt trzy tysiące zawodników. Imponująca to liczba. Skąd się wziął pomysł na tę inicjatywę? No i przede wszystkim od kiedy ona trwa?
Już nawet pięćdziesiąt cztery tysiące zawodników.
No nieaktualne dane pan przesłał.
E,
<laughs>
niestety. E, tak na dobrą sprawę pomysł wziął się z potrzeby. E, kiedy przyjechaliśmy na studia do Wrocławia ze znajomymi, e, gdzieś niespełnieni piłkarze w czasach licealnych, okazało się, że jest realny problem z tym, żeby skompletować ludzi do gry. Zawsze było gdzieś problem z boiskiem, z terminem, brakowało kilku ludzi. E, I taka pierwsza myśl, może, może zorganizujmy się przez internet. E, po nitce do kłębka e, i powstała Playarena, czyli tak na dobrą sprawę dzisiaj jedyne niezależne amatorskie rozgrywki piłkarskie organizowane w skali ogólnopolskiej. Gramy w rzeczywistości, ale wykorzystujemy internet i to jest ta unikatowość tego projektu.
Wykorzystujecie internet do tego, by się umawiać na spotkania i wszystko organizować.
Dokładnie.
Gdzie gracie, jak się umawiacie?
Wykorzystujemy internet, żeby umówić się na mecz, wybrać obiekt, doprecyzować termin. Na portalu playarena kropka p l każdy zawodnik może założyć swoją drużynę. Każda drużyna ma swój profil. Kapitanowie drużyn umawiają się na mecze w dowolnie wybranym terminie i na dowolnie wybranym obiekcie. Także gramy tak na dobrą sprawę wszędzie. Na orlikach, na boiskach przyszkolnych, na stadionach, gdzie kto lubi.
Jak to organizacyjnie wygląda? Jest jakiś boss, że tak powiem, który czuwa nad poprawną organizacją tego wszystkiego? No i czy są jakieś etapy tych rozgrywek? Czy to jest po prostu taka gra czysto dla, dla frajdy, dla przyjemności?
Na pewno jest to gra dla frajdy, ale nie tylko. Nadaliśmy unikalny charakter rozgrywce amatorskiej, bo ludzie grali, grają i grać będą. Natomiast to, co zrobiliśmy my, to jakby specjalna perspektywa tego meczu, tak? Każdy może pokazać swoje umiejętności w internecie. Każdy mecz ma swoją historię, zdjęcia, filmy, komentarze, wynik. I jeśli chodzi o etapy, to owszem,
Czyli ta publiczność taka, która stoi normalnie za siatką u was, zamienia się w tę internetową?
dokładnie. To każdy internauta może zobaczyć relację z każdego spotkania. Także możemy dotrzeć ze swoimi umiejętnościami do setek tysięcy osób. Tak naprawdę nie jesteśmy ograniczeni geograficznie. Gramy w ramach miast, to jest bardzo ważne. Gramy cały rok. Sezon trwa od lipca do czerwca.
Cały rok walczymy o tytuł Mistrza Miasta. W każdym, potencjalnie w każdym mieście w Polsce rozgrywki Playarena mogą funkcjonować. Na dzień dzisiejszy to jest ponad czterdzieści miejscowości. E, Także cały sezon gramy o Mistrzostwo Miasta. Z kolei najlepsi w swoich miastach walczą o tytuł Niezależnego Mistrza Polski Playarena w ogólnopolskich finałach, które organizujemy zawsze po zakończeniu sezonu.
I czy taki mistrz też jedzie otwartym autobusem przez dane miasto i ma fetę, tak jak chociażby Wisła Kraków, ten profesjonalny mistrz, przynajmniej w profesjonalnej polskiej piłce? Czy, czy to jest tak wewnętrznie jakoś ta radość okazywana?
Eee, Radość jest dobrze okazywana, to znaczy ludzie mają z tego naprawdę dużą frajdę. Chłopaki cieszą się po wygranym meczu, tak jakby grali o Mistrzostwo Świata. Jakby różnica w poziomie jest oczywiście widoczna, ale różnica w odbiorze, w, w poziomie emocji, e, powiedziałbym, że być może jest nawet na naszą korzyść. E,
Czy każdy może przystąpić do rozgrywek Playarena w dowolnym momencie trwania sezonu? No bo mówił pan, że trwa od lipca do czerwca, tak?
zgadza się?
No i teraz ktoś zgłasza swój akces w połowie sezonu. Czy to w jakiś sposób nie rujnuje waszej koncepcji?
Nie. E, jakby od początku istnienia Playareny przyjęliśmy taką zasadę, że otwar- rozgrywki otwarte są dla wszystkich i w każdym momencie. Także każdy, niezależnie od wieku i poziomu umiejętności, może zapisać się do rozgrywek. Może to uczynić także w połowie sezonu. No, jego szanse na zdobycie tytułu Mistrza Miasta są automatycznie mniejsze, ale jakby nadal ma szansę rozegrać wszystkie spotkania w lidze i, i powalczyć o tego mistrza.
Promujecie się takim hasłem: wykorzystujemy internet, by dokonać w polskiej piłce pozytywnej rewolucji. Co to dokładnie znaczy i jak to dokładnie przebiega?
Powiem tak, mocno irytuje nas ta sytuacja wokół polskiej piłki, w której wszyscy, włącznie z dziennikarzami, z ludźmi, z widzami i z działaczami, narzekamy, tak? Narzekamy zawsze i praktycznie na wszystko, mimo że dość dużo pozytywnych rzeczy się dzieje, tak? Zbudowaliśmy Orliki i to jest bardzo ważna rzecz. Z naszej perspektywy, z informacji, które uzyskujemy od naszych zawodników, wynika to jest, że to fenomenalna inicjatywa. To, co my chcemy zrobić, to jakby pokazać, że można dokonać w polskiej piłce rzeczy pięknych, dużych, niekoniecznie przy dużych nakładach finansowych. Zaangażowaliśmy w to przedsięwzięcie już pięćdziesiąt cztery tysiące ludzi, a to dopiero początek, tak? Docelowo to trzysta tysięcy osób, grupa ludzi, którzy kochają grać w piłkę.
A dlaczego akurat tyle, a nie na przykład pół miliona czy więcej? Dlaczego akurat taka liczba?
trzysta tysięcy to taki wniosek po, po analizie danych gusowskich, po analizie tego, jakie miasta faktycznie mogą w rozgrywkach Playarena grać.
E, no to szacunek, tak?
Mhm.
Jak to będzie pół miliona, na pewno, na pewno nie zamkniemy nikomu drzwi przed nosem.
A na czym się szczególnie koncentrujecie w rozwijaniu tej koncepcji Playarena?
E, przede wszystkim chcemy wciągnąć do gry każdego chętnego i chcemy spowodować, żeby Liga Playarena funkcjonowała w każdym mieście w Polsce. E, to jest nasz podstawowy cel. E, drugim krokiem mm, będzie wdrożenie czegoś, co nazywamy systemem szkolenia. Tak? Chcemy wpajać młodym ludziom dobre praktyki z zakresu szkolenia, bo no, szkolenie w Polsce wygląda różnie. Tak? E, młodym ludziom wpaja się e, rozmaite koncepcje, nie zawsze słuszne. E, chcemy to w pewien sposób porządkować, zaprosić do współpracy ludzi, którzy faktycznie się na tym znają. Umówmy się, my nie jesteśmy ekspertami. Natomiast my docieramy do ludzi, którzy są realnie zainteresowani tym, żeby podnosić swoje umiejętności i to wspólnie z nimi chcemy robić. Chcemy dać im narzędzia do tego, żeby grali coraz lepiej. Jeśli chodzi o pozytywną rewolucję, to mm, powiedziałbym tak. Chcemy zrobić coś fenomenalnego, coś bardzo fajnego w polskiej piłce e, i nie chcemy tego robić sami, chcemy w to zaangażować wszystkich chętnych. E, no i chciałbym w końcu uniknąć takiej sytuacji, że jak Polska losuje grupę eliminacyjną do jakiegokolwiek dużego turnieju, no to, to jakby z góry zakładamy, że no z Niemcami na pewno przegramy, z Hiszpanami, mój Boże, obyśmy ich nie wylosowali. No chciałbym doczekać czasów, w których Polacy grają z najlepszymi jak równy z równym i po prostu wygrywają, a nie e, przegrywają po pięknej walce.
Każdy chciałby, rozumiem, że tutaj na płaszczyźnie amatorskiej ma, yy, ma, macie nam te sukcesy zapewnić. Tak, tak na koniec, w ten proces rozwoju planujecie zaangażować ekspertów z zakresu szkolenia, psychologii sportu, dziennikarzy. Ta koncepcję, te koncepcje zmian macie oprzeć o systemy, które już działają w innych krajach, w Anglii czy Hiszpanii. Jak tam te systemy się sprawdzają? To tak na koniec w pigułce.
E, zgadza się. Generalnie piłkarz Wielkiej Brytanii prowadzony jest od małego e, przez spójny system szkolenia. Tak? E, dzieciaczki e, nie trenują u nas wydolnościowo, tak? One przede wszystkim bawią się piłką. Różnica pomiędzy tym, co mamy dzisiaj w Polsce, a tym, co mamy za granicą, jest taka, że tam cały proces jest przemyślany od A do Z. Młody piłkarz jest prowadzony w sposób spójny, jakby na przestrzeni całej swojej kariery zawodowej. Oczywiście po drodze część dzieci traktuje to tylko jako zabawę i odpada, natomiast ci najlepsi są prowadzeni według jednego spójnego systemu i do tego chcielibyśmy też doprowadzić w Polsce, tak żeby każdy młody człowiek miał to przekonanie, że jest dobrze prowadzony.
To miało być ostatnie pytanie, ale jeszcze jednego podstawowego tak naprawdę nie zadałam. Jak to wygląda, jeśli chodzi o finansowanie tego przedsięwzięcia? Kto to finansuje, skąd pochodzą środki na ten cel?
Na ten moment e, finansowanie to przede wszystkim e, Unia Europejska. Pozyskaliśmy środki w ramach otwartego konkursu unijnego e, i jakby Cała inicjatywa jest, o czym zapomniałem chyba wcześniej powiedzieć, darmowa dla zawodników, tak? To znaczy każdy może się zapisać, nie trzeba za to płacić i to jest też dość ważne dla młodych ludzi. Natomiast docelowo chcemy, chcemy w, to, w ten projekt zaangażować również partnerów biznesowych, duże marki sportowe, tak żeby zapewnić jego rozwój, tak żeby faktycznie być w każdym polskim mieście, a docelowo również w Europie.
Za ten rozwój oczywiście trzymamy kciuki. No mamy nadzieję, że rzeczywiście polska młodzież na te boiska wybiegnie w, właśnie w waszym projekcie Playarena. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Wojciech Dudek był moim i Państwa gościem. Wojciech Dudek, prezes zarządu spółki Playarena. Dziękuję za rozmowę raz jeszcze i do zobaczenia.
Dziękuję.